Powitamy wielkimi brawami Rafał Trzaskowski! Rafał! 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 Rafał!
Dobry wieczór, dobry wieczór wszystkim. Bardzo się cieszę, że jestem tutaj z Państwem w Wołominie. Słuchajcie, tak jak zapowiadaliśmy, od razu praca, dlatego że przed nami olbrzymie zadanie. Przede wszystkim przekonanie wszystkich tych, którzy zagłosowali za zmianą, 58% Polek i Polaków, że jesteśmy w stanie tę zmianę razem przeprowadzić. Dzisiaj, drodzy Państwo, potrzebna nam jest absolutna mobilizacja, dlatego że przed nami 2 tygodnie ciężkiej pracy i w związku z tym ja od razu po wieczorze wyborczym ruszyłem do pracy. Jestem tutaj, będę nad Zegrzem, jutro będziemy na Mazowszu, będę w Płocku i będziemy rozmawiali o tym, co w tej chwili najważniejsze, czyli przede wszystkim o tym, jaka ma być Polska. Chciałem bardzo podziękować samorządowcom za zaproszenie. Wiem, że pani burmistrz jest dzisiaj z córką, więc wszystkiego najlepszego, dlatego że zdaje się, że będzie nowy potomek. Fantastycznie. Dziękuję bardzo za to zaproszenie i słuchajcie, tak, dziękuję bardzo. I słuchajcie, to co najważniejsze w tej chwili, to przede wszystkim skupić się na tym, aby rozmawiać o przyszłości, aby zostawić stare spory za sobą. Te najbliższe 2 tygodnie muszą być dokładnie o tym, muszą być o tym, jaka ma być Polska. Muszą być dokładnie o tym, że silny prezydent powinien stać przy wszystkich tych, którzy są poszkodowani, którzy zostawieni zostali sami sobie przez obecną władzę. O tym będziemy rozmawiali. Jesteśmy w miejscu symbolicznym, dlatego że chciałem Państwu przypomnieć, że od skoku Wołomin zaczęły się afery dzisiejszej władzy i trzeba te afery jasno rozliczyć, bo przecież zostało to obiecane. Tutaj między nami są ludzie, którzy zostali poszkodowani wtedy i do dzisiaj niestety nikt im nie pomógł. I o tym też będziemy rozmawiali tutaj w Wołominie. Ja umówiłem się na spotkanie, dlatego że chcemy mówić jasno o tym, że nie ma dzisiaj zgody na dzielenie Polaków, nie ma zgody na zostawianie ich ze swoimi problemami, ale również nie ma zgody na władzę, która się uwłaszcza na państwie i która nie reaguje na tego typu zachowania swoich partyjnych towarzyszy i nie reaguje na afery. Tego mamy dość.
Natomiast to, co najważniejsze, to dzisiaj skupienie się na tym, w jaki sposób możemy tworzyć wspólnotę, w jaki sposób rozmawiać przede wszystkim o tym, jaka ma być Polska. I dzisiaj dosyć tematów zastępczych, dlatego w ciągu najbliższych dni będziemy rozmawiali o prawach kobiet, będziemy rozmawiali o tym, co się dzieje z gospodarką, dlatego że docierają do nas bardzo niepokojące wieści i trzeba zadawać tego typu pytania panu prezydentowi Andrzejowi Dudzie, ale również rządzącym. Jak państwo wiecie, ja na wieczorze wyborczym zaprosiłem na debatę. Dzisiaj to powtarzam tutaj z Wołomina i będę powtarzał w każdym kolejnym miejscu, mieście, miasteczku na polskiej wsi, gdzie będziemy się spotykać, żeby rozmawiać o tych problemach, które dzisiaj powinny być rozwiązane, żeby rozmawiać o wszystkich tych, którzy potrzebują wsparcia. A tych grup jest mnóstwo, bo to nie tylko osoby, które zostały poszkodowane, tak jak tutaj w Wołominie, przez dzisiejszą władzę, a takich przykładów jest mnóstwo, ale również całe grupy społeczeństwa, ludzie wolnych zawodów. Będziemy rozmawiali o przemyśle kreatywnym, o polskiej kulturze, o ludziach, którzy bardzo dobrze sobie radzili do tej pory z rzeczywistością, a dzisiaj nie wiedzą, jaka jest przyszłość. Będziemy rozmawiali o wszystkich, którzy tracą pracę i będziemy rozmawiali o tym, jak ratować miejsca pracy. Będziemy rozmawiali o służbie zdrowia, dlatego że to jest dzisiaj nasz największy problem. Musimy przedstawić raport z COVID-u, z epidemii. Musimy dokładnie wiedzieć, jakie wnioski wysnuć z tego, co się działo, żeby być przygotowanym na ewentualną drugą fazę epidemii. To są prawdziwe problemy i o tym właśnie w przeciągu najbliższych 2 tygodni będziemy rozmawiać. Ja dzisiaj zwracałem się do wszystkich swoich konkurentów i jasno im deklaruję, że chcę rozmawiać z nimi, ale przede wszystkim chcę rozmawiać z obywatelami i obywatelkami, którzy oddali głos na moich konkurentów, dlatego że wspólnie się musimy zastanowić nad tym, jak ma wyglądać ta debata przez najbliższe 2 tygodnie, a później przez kolejne 5 lat. Nie chcę nikogo zostawić ze swoimi poglądami, ze swoimi problemami, ze swoimi pomysłami i ze swoimi marzeniami. Dlatego jasno dzisiaj deklaruję rozmowę ze wszystkimi, którzy ciężko przez te ostatnie miesiące pracowali, ale przede wszystkim chcę ich namówić do tego, żebyśmy wspólnie porozmawiali o tym, jaka ma być agenda nie tylko na najbliższe 2 tygodnie, ale również na kolejne lata. I do takiej rozmowy wszystkich zapraszam. Tutaj dzisiaj w Wołominie zapowiadam, że będę rozmawiał ze wszystkimi, którzy chcą zmiany w Polsce.
Ja słuchałem, drodzy Państwo, 5 lat temu pana prezydenta Andrzeja Dudy, kiedy mówił o wspólnocie. Niestety przez te ostatnie 5 lat nie wykonał żadnego ruchu, żeby rozmawiać z tymi, którzy na niego nie głosowali. Ja dzisiaj chcę zapowiedzieć, zagwarantować, że ja będę zupełnie innym prezydentem Rzeczpospolitej, że jestem gotowy do rozmowy z każdym. Jestem gotowy do rozmowy z każdym, który na mnie nie głosował i również z każdym, kto na mnie nie będzie chciał głosować w przyszłości. Ale każdy głos w Polsce musi dzisiaj być w tych trudnych czasach wysłuchany. Jeszcze raz chcę się też zwrócić do wszystkich, którzy głosowali na pana prezydenta Andrzeja Dudę. Szanuję was, słyszę was, rozumiem, że oceniacie ostatnie 5 lat pozytywnie. Nawet jeżeli mamy inne zdanie, co do niektórych spraw się absolutnie zgadzamy. Zgadzamy się co do 500+, zgadzamy się co do wieku emerytalnego, zgadzamy się co do 13 emerytury. Możecie być spokojni. To wszystko, co zostało zagwarantowane, na 100% będzie podtrzymane, ale wiem, bo rozmawiałem również z wami, że wiecie, że to nie wystarczy, że w tych trudnych czasach trzeba również rozmawiać o innych kwestiach, zwłaszcza o ratowaniu miejsc pracy. Po pierwsze, deklaruję, że będę prezydentem absolutnie wszystkich Polek i Polaków. I to nie jest tylko i wyłącznie zaklęcie, dlatego że dzisiaj wszyscy, absolutnie wszyscy, i o tym świadczą przede wszystkim te ostatnie tygodnie kampanii wyborczej, ale o tym również świadczą programy moich konkurentów, dlatego że i Szymon Hołownia, i Krzysztof Bosak, i Robert Biedroń, i oczywiście Władysław Kosiniak-Kamysz, wszyscy oni mówili o bardzo podobnych problemach. To nas różni od Andrzeja Dudy, że wszyscy moi konkurenci tak naprawdę, ale dzisiaj już myślę o nich jako o tych, z którymi będę współpracował. Wszyscy oni chcieli rozmawiać o przyszłości. Czytam ich programy, chcę rozmawiać dokładnie o tych samych problemach, bo uważam, że jesteśmy wszyscy w stanie się porozumieć, bo wszyscy, którzy na nas głosowali, chcą w Polsce zmiany i musimy tę zmianę razem przeprowadzić. Jestem gotów was słuchać, jestem gotów korzystać z waszych doświadczeń i jestem absolutnie otwarty na współpracę.
Zapowiadam też, że w momencie, kiedy odbudujemy i odbudowujemy wspólnotę, oczywiście będziemy się koncentrować przede wszystkim na pozytywnym przekazie, przede wszystkim na tym, żeby rozwiązywać te problemy, które są przed nami. Ale chcę też zadeklarować, że te wszystkie afery, te wszystkie problemy, fenomen uwłaszczania się na państwie, władzy, która obiecywała coś dokładnie odwrotnego, bo przecież PiS krytykował III Rzeczpospolitą, czasami przedstawiając trafne diagnozy. Więc skoro ma być silne państwo, skoro mamy naprawdę rozmawiać o pomocy rodzinie, skoro mamy naprawdę rozmawiać o patriotyzmie, to również musimy zadać trudne pytania, musimy rozliczyć wszystkich tych, którzy robili coś dokładnie odwrotnego. I chciałbym, żebyśmy dobrze zrozumieli to, co jest dzisiaj najważniejsze, a mianowicie wszyscy muszą być równi wobec prawa. Takiej Polski chcemy. Rozmawiałem na ulicach polskich miast, miasteczek i polskich wsi z mnóstwem ludzi, którzy mają takie poczucie, że ta władza nie była sprawiedliwa, że dominowało takie poczucie, że to ludzie mają być dla władzy, a nie na odwrót, a to władza ma być dla obywateli. I to będzie dla nas absolutnie najważniejsze. I chcę wam powiedzieć jasno, że jeżeli mówię o silnym prezydencie, to mówię o tym, żeby być twardym tam, gdzie ktoś narusza przede wszystkim konstytucję, ale również narusza prawo, żeby wszyscy byli równi, żeby nie upolityczniać instytucji, żeby nie zachowywać się tak, jakby komuś zależało tylko na sobie i na swojej rodzinie, a nie na rodzinie wszystkich Polek i Polaków. I tu będę twardy, co nie oznacza, że w tych trudnych czasach nie będę chciał rozmawiać z innymi. Będę chciał rozmawiać również z rządzącymi, ale przede wszystkim będę chciał rozmawiać ze wszystkimi tymi, którzy oddali dzisiaj głos na mojego konkurenta, dlatego że oni mają takie same problemy i te problemy muszą być dzisiaj w Polsce rozwiązane. Cieszę się, że jestem tutaj z Państwem w Wołominie. Raz tutaj byłem na samym początku kampanii wyborczej. To był pierwszy mój wyjazd właśnie tu do Wołomina, gdzie rozmawialiśmy o ludziach wolnych zawodów, gdzie rozmawialiśmy o ludziach, którzy byli przekonani, że państwo im nie pomogło i którzy muszą uzyskać odpowiedź, co będzie dalej. Nie tylko przez te 2 tygodnie, ale przez najbliższe 5 lat. Dlatego też tutaj w Wołominie symbolicznie zaczynam ten drugi etap. I ruszamy dalej.
Ruszamy, drodzy Państwo, dalej. Już dzisiaj i jutro i w kolejnych dniach będę znowu odwiedzał obywateli w całej Polsce po to, żeby patrzeć w przyszłość, a nie przez cały czas żyć tym, co już było, co już dawno zadecydowane, albo co dzisiaj nie jest najważniejszym problemem, bo dziś trzeba rozmawiać o przyszłości. Trzymajcie się, dziękuję, że przyszliście tak późno. Dziękuję Państwu bardzo. Dziękuję Państwu bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo i dziękuję, słuchajcie.
Dziękujemy! Dziękujemy!
Maciek.